Oddychanie wpływa na dosłownie wszystko w naszym organizmie, między innymi na sen, samopoczucie i ogólny stan zdrowia. Często bywa tak, że nasz oddech w ciągu dnia nieświadomie zaczyna się pogarszać. Czy jest na to jakiś sposób? Tak, a nawet trzy. Cześć, nazywam się Mateusz Piątek i dzisiaj pokażę Ci moje ulubione sposoby, jak najszybciej zbudować nawyk poprawnego oddechu. Zapraszam do oglądania. Osobiście zawsze, kiedy chcę nauczyć się jakiegoś nowego skilla, zastanawiam się na początku, jak mogę zrobić to w jak najefektywniejszy sposób. Muszę się wręcz przyznać, że mam na tym punkcie lekką obsesję. Korzystając z tego, chciałbym dzisiaj podzielić się z Tobą moimi przemyśleniami o tym, jakie nawyki warto sobie wykształcić, żeby jak najefektywniej nauczyć się oddychać jak najefektywniej. Oto trzy nawyki, które pomogą Ci oddychać lepiej. Nawyk pierwszy. Obserwuj swój oddech. Bardzo trudno jest przywrócić prawidłowy sposób oddychania jedynie wykonując ćwiczenia oddechowe. Jeżeli tylko podczas nich oddychasz poprawnie, a przez pozostałą część dnia w ogóle nie zwracasz na swój oddech żadnej uwagi, to nauka poprawnego oddechu zajmie Ci dużo czasu. Rozwiązaniem jest obserwowanie swojego oddechu tak często, jak to możliwe i korygowanie go za każdym razem, kiedy zauważysz jakieś nieprawidłowości. Z doświadczenia wiem, że o swoim oddechu łatwo zapomnieć, więc warto ustalić sobie jakąś zasadę, która pomoże Ci częściej go obserwować. Taka zasada mogłaby brzmieć na przykład: zawsze kiedy przechodzę przez drzwi, koryguję swój sposób oddychania. Dla mnie osobiście jest to skuteczniejsze niż zasada w stylu zwracam uwagę na swój oddech tak często, jak to możliwe. Szczególną uwagę zwróć też na westchnięcia i ziewanie. Te pozornie błahe czynności, jeżeli powtarzane są wielokrotnie w ciągu dnia, mogą wywołać chroniczną hiperwentylację i skutecznie pozbawić Cię potrzebnych ilości dwutlenku węgla. Patrick McKeown w swojej książce zaleca świadomie tłumić wzdychanie i ziewanie, a jeśli już się zdarzy, poleca zatrzymać swój oddech na dziesięć do piętnastu sekund, żeby wyrównać poziom dwutlenku węgla we krwi. Pojedyncze westchnięcie oczywiście nie wywoła żadnej szkody w naszym organizmie i nie ma co tego demonizować. Jeśli jednak chcesz odczuć korzyści płynące z poprawnego oddychania szybciej, to myślę, że warto zastosować również tę poradę. Pomyśl tylko, co będzie, jeśli każde westchnięcie lub ziewnięcie stanie się pretekstem do tego, żeby skorygować swój sposób oddychania. Osobiście myślę, że nauczysz się wtedy oddychać dużo prościej i szybciej. Nawyk drugi. Kontroluj stres. W sytuacji stresowej twój oddech może lekko mówiąc oszaleć. Możesz wtedy odczuć, że jest on chaotyczny, wyraźnie słyszalny i odbywa się przez usta.
W skrócie, mocno się psuje. Z reguły nie jest to dobra sytuacja, bo stres, którego na co dzień doświadczamy, nie wymaga takiej reakcji naszego organizmu. A że stresu w obecnych czasach doświadczamy na ogół dużo, to nasz oddech może się psuć stosunkowo często. Żeby tego uniknąć, zawsze kiedy odczuwasz nadmierny stres, wykonuj to bardzo szybkie i proste ćwiczenie. Na początku zrób normalny wydech nosem. Teraz wstrzymaj powietrze na dwie do pięciu sekund i następnie oddychaj dziesięć sekund normalnie przez nos. I tyle. Teraz wystarczy, że powtórzysz pierwsze trzy punkty przez najbliższe trzy do pięciu minut. Ćwiczenie to pomoże Ci uspokoić oddech i umysł, a także przywróci odpowiedni poziom dwutlenku węgla, co poprawi dotlenienie organizmu. Bardzo możliwe, że zaraz po wykonaniu tego ćwiczenia poczujesz się spokojniejszy, co pomoże Ci lepiej poradzić sobie ze stresującą sytuacją. Co więcej, im częściej w czasie stresu będziesz wykonywał to ćwiczenie, tym szybciej wykształcisz sobie nawyk poprawnego oddychania. Nie wiem jak Ty, ale ja uważam, że warto poświęcić na to te kilka minut. Nawyk trzeci. Zaklejaj usta na noc. Zadbaliśmy już o oddychanie w ciągu dnia, ale zostaje nam jeszcze kwestia oddechu w nocy. Zwróć uwagę, że nawet jeżeli przez cały dzień świadomie oddychasz lekko i przez nos, to oddech ustami przez siedem osiem godzin w ciągu nocy skutecznie spowolni Twoje oddechowe postępy. Problem jest taki, że w nocy nie możesz kontrolować swojego oddechu. Na szczęście nie ma takiego problemu, którego nie rozwiąże skończona ilość szarej taśmy. No dobra, żarty na bok. Oczywiście szarej taśmy do tego nie polecam, ale zapewniam Cię, że zaklejanie sobie ust na noc ma więcej sensu niż się na pierwszy rzut oka wydaje. Taki zabieg wymusza oddychanie nosem przez całą noc. Realnie oznacza to, że kiedy śpimy, nasze ciało samo wykonuje ćwiczenie oddechowe i uczy się, jak zrobić to lepiej. Jest to mój ulubiony sposób, ponieważ nie wymaga żadnego wysiłku poza pamiętaniem, żeby przed snem taką taśmę założyć. No właśnie, tylko jaką taśmę wykorzystać? Tak jak mówiłem, ta szara raczej nie będzie dobrym wyborem. Dużo lepiej wykorzystać w tym celu dedykowaną taśmę do zaklejania ust, która już niedługo będzie dostępna na just breathe kropka pro. Jeżeli więc interesuje Cię ten sposób, w opisie zostawiam link, pod którym możesz zapisać się na listę oczekujących. Co więcej, żeby umilić Ci czas oczekiwania, przygotowaliśmy dla Ciebie całkowicie bezpłatny kurs podstaw oddechu w bardzo ciekawej formie. Koniecznie więc wejdź na stronę poniżej i dowiedz się, co tam na Ciebie czeka. A jeśli interesuje Cię temat zaklejenia ust, to polajkuj proszę ten film i udostępnij go swoim znajomym, a ja przygotuję dla Ciebie materiał, w którym będzie zawarte wszystko, co musisz wiedzieć na ten temat. To już wszystkie sposoby na efektywniejszą naukę oddechu, jakie na dzisiaj dla Ciebie przygotowałem. A jeżeli Ty znasz jakiś sposób, którego nie poruszyłem w tym materiale, daj mi proszę znać w sekcji komentarzy. A tymczasem dzięki za Twoją uwagę i do zobaczenia w przyszły piątek.